Witam Was serdecznie. Z tej strony Grzegorz Idzikowski. Drugi dzień naszych wakacji w Chorwacji. Widzicie tutaj za mną wspaniały zachód słońca. I dzisiaj nie wiadomo, czy ten film będę mógł Wam dzisiaj pokazać, ale bo mam małe problemy tutaj z internetem. Właściwie duże problemy, ale cały czas z tym walczę. Ale o czym chcę mówić? No, chcę mówić właśnie o takich wydarzeniach, które tutaj nas dotykają bezpośrednio, ale o takiej ważnej rzeczy, jeśli chodzi o odniesienie sukcesu. Chcę powiedzieć o determinacji, bo jak widzicie, no ja naprawdę jestem zdeterminowany, żeby ten sukces odnieść. Walczę z dostępem do internetu, żeby wam pokazywać te filmy, żeby te filmy nagrywać. A mówię, oprócz tego musieliśmy walczyć jeszcze tutaj z takimi nieprzewidywanymi kłopotami, ale też cały czas wierzyliśmy, że nam się uda. Byliśmy bardzo zdeterminowani, no i jesteśmy, nadal jesteśmy tutaj. I to wam chcę polecić, no nie poddawajcie się, nie poddawajcie się nigdy, no bo to charakteryzuje najlepszych zwycięzców. Bądźcie zdeterminowani. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia.